Dobry wieczór Państwu, 10. seria Orlen Superligi Piłkarek Ręcznych. Jesteśmy w Lubinie, gdzie KGHM MKS Zagłębie podejmuje MKS Urbis Gniezno. Szymon Ratajczak, Viaplay. Witam serdecznie. Gospodynie oczywiście w tradycyjnych miedziowych strojach, natomiast pszczółki z Gniezna także w swoich charakterystycznych żółto-czarnych koszulkach. I mamy pierwszą bramkę Malwiny Hartman. I już sunie Zagłębie. Patrycja Machado Matielli, dobre zagranie. Przyspieszają miedziowe. Patrycja Matielli, Karolina Kochaniak-Sala. Płasko starają się przesuwać gnieźnianki w obronie. Rzut z lewego skrzydła. Wraca już na lewe skrzydło Daria Michalak. Karolina Kochaniak-Sala, indywidualna akcja. Nurska. Justyna Świerżewska, Malwina Hartman, Hartman indywidualnie. Lubinianki oczywiście komplet zwycięstw jak do tej pory. A teraz piękny rzut. Że nie zaczęły tego spotkania Aleksandra Chybka w bramce i bardzo bramkostrzelna Żaneta Lipok na lewym skrzydle. Natomiast mecz z mistrzyniami Polski to oczywiście jest także możliwość uhonorowania zawodniczek za ciężką pracę i w Kaliszu, i w Gnieźnie, i w Ostrowie Wielkopolskim. W Superlidze Mężczyzn naprawdę ludzie lubią chodzić na piłkę ręczną. Jureńczyk, Karolina Jureńczyk świetnie zagrała dokoła, natomiast bardzo dobrze broni Dominika Hoffman. Niemal prosto w nią Jovana Milojewicz, a tymczasem znowu impas gnieźnianek, kontra świetnie wyprowadzona, Kinga Grzyb tylko w poprzeczkę. Widuch, Giszczyńska, Łęgowska przedziera się, rzuca. To nie było łatwe. Bardzo ładnie przedarła się teraz tym rzutem Karolina Kochaniak-Sala. Być może ostatnia akcja Lubinianek w pierwszej części spotkania. Kochaniak-Sala niedokładnie dokoła. Ostatnie sekundy. Hoffman patrzy, jak uruchomić kontrę. Decyduje się na dalekie zagranie. To był błąd, ale bez konsekwencji. Nie ma już więcej bramek w pierwszej części spotkania. Teraz Gniezno w ataku pozycyjnym. Dobra piłka do Kuriaty. Twardo, agresywnie w obronie teraz gnieźnianki. Bujnochowa. Bardzo dobrze broni Daria Konieczna.
Nurska, Nurska, dobrze teraz. Dobry okres gry MKS Super Urbis Gniezno, świetnie broni po raz kolejny Daria Konieczna. Patrycja Matieli, Karin Bujnochowa, wyszła do niej Świerżewska, dobrze przeciągnęła ten rzut zawodniczka miejscowych. Magdalena Nurska, Justyna Świerżewska, ale prosto w Monikę Maliczkiewicz. Nurska. Prawe skrzydło, ale świetnie broni Maliczkiewicz. Zawahała się Biduch, jak to zrobić? Nie zdążyła teraz wrócić do bramki Daria Konieczna. Nurska, Nurska dobrze teraz przymierzyła. Pojawiła się Monika Łęgowska na prawym rozegraniu w zespole z Gniezna. Łęgowska właśnie teraz rzutem z drugiej linii. Akcja do prawego skrzydła i świetnie tam sobie poradziła Aneta Promis. Ale zza linii bocznej Zagłębie. Sygnalizacja gry pasywnej. Świetnie to zagrały. Obok bramki teraz Magdalena Nurska. Znowu Maliczkiewicz do kontry. Wydawało się, że może tego nie złapać. Łęgowska, Giszczyńska. Jest Łęgowska, bramka zaliczona. 13 sekund do końca. Giszczyńska do Nurskiej. Z prawej strony jest Łęgowska, w narożniku jest Hartman, a zatem musi być jakiś uraz. A najlepszą zawodniczką wybrana, obchodząca dzisiaj urodziny, Patrycja Matieli Machado. Jest tu Szymon Ratajczak, Viaplay. Kłaniam się, miłego wieczoru, wszystkiego dobrego, do usłyszenia.